Omówię wyzwanie. Wczytaj dwie liczby typu int64 i wypisz ich iloraz w postaci działania. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Wczytaj IDD. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie a i b, nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka. Dwukropek, separator. Int64, zmienna o wartościach całkowitych z zakresu w przybliżeniu od minus 9 razy 10 do 18 do 9 razy 10 do 18. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. Na zmiennej typu int64 można wykonać działanie dzielenia całkowitego przy pomocy operatora div. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Wczytanie read w nawiasie wartości zmiennych a i b. W instrukcji readline ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartości zmiennej a, słowa div wartości zmiennej b, znaku równa się oraz wartości wyrażenia a div b, to jest ilorazu wartości zmiennych a i b. W instrukcji writeLine ln oznacza przejście do nowej linii. Instrukcja writeLine a div b równa się a div b oznacza złożenie instrukcji write a, write div, write b, write równa się, writeLine a div b. End z kropką oznacza koniec programu. Dziękuję.